Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem to znowu wyzwanie Powrót do przeszłości. Już się powoli kończy, z tego co się orientuję, ale mamy tutaj okienko pokazane już. Komplikacje. Plan idzie jak z płatka. Mimo że ciągle coś jest nie tak. Towarzyszy ci pewność siebie. Kontynuuj wykonywanie tego zadania, by dowiedzieć się, co wydarzy się później.
Eh?
Okej. Tak, mam nowe rozszerzenia od niedawna, co mogliście widzieć na shortach.
Huh.
Ale wracając do tego wyzwania. Aktywuj element podróży w czasie. Dobrze, to jest do tego potrzebny komputer, który jeszcze mamy tutaj.
Huh.
Hop.
Huh. Huh.
Co mamy tutaj? Mamy... A, nagrody z poprzednich części.
Huh.
Dobra, to trochę przyspieszymy.
Huh. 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 Huh.
Miejmy nadzieję, że ci... A w sumie sprawdzę, czy dzisiaj jest ostatnia część. No jednak nie. Jednak za tydzień jest ostatnia część.
Huh.
Mam pomysł, jak rozwinąć swój kanał, więc...
Huh. Oh, Arnux, Sabrum.
Dobra. Aktywacja nieudana. O nie! Coś tu się stało. Z elementem wszystko jest chyba w porządku, za to komputer się spalił. Nie fajnie, ale mogło się skończyć o wiele gorzej.
Huh.
Napraw komputer. Teraz.
Huh.
No to ciekawe jest to wydarzenie, nie powiem.
Huh.
Tak trochę wciąga. A może i nasz Don się pojawi w jakiejś innej serii, bo on też mi pasuje bardzo.
Huh. Ha. Huh. Ha. Yips. Ha. Huh. Shibes.
Okej. To teraz mógłbyś na przykład pójść po jogging sobie.
Huh.
Komputer poprawnie podłączony do sieci. Uf, mało brakowało. Komputer jest ponownie dostępny. Element podróży w czasie działa i został zamontowany. Może następnym razem Don nie powinien się tak śpieszyć. Warto byłoby w pierwszej kolejności porozmawiać z Emitem. Dobrze, pogadamy z Emitem. Zakończono wyżywanie się. Aktywność fizyczna pomaga złagodzić stres i oczyścić umysł, czego desperacko potrzebował Don. Teraz czuje się odsilony i może ponownie przystąpić do instalacji elementu podróży w czasie. Dobrze, więc zapraszamy naszego Emita. Ale wpierw dobiegniemy do domu.
Looks like bait.
<laughs> Barazakuni. Oh.
I weź coś do jedzenia sobie, na przykład z lodówki. Myślę, że powinno to działać. A następnie pogadasz sobie z Emitem o awarii.
Oh, Chube.
Albo w sumie połączyć jedno z drugim. Co bardzo lubię.
Wibsda.
<laughs> Dag dag.
Bork.
<laughs> Oh. <laughs> Narfa.
May Flex, nas nie obchodzisz. Problem w tym, Don, że zamontowałeś nowy, potężny element, nie zapewniając odpowiedniej mocy obliczeniowej.
In a preb. Soy way.
No i dlatego komputer się spalił.
Drixto.
Nie potrzeba też ogromnej mocy.
Cornebia. <laughs> Neepsta.
Było jej po prostu troszeczkę za mało.
Monty. Huh? Topes.
Przetaskuj komputer.
Larvdo Twabe. <laughs> Yumpy.
Podkręć.
Oh.
<laughs>
<laughs> Nistibi? Deplora?
Emit, zapraszam cię do wyjścia do domu. Pełny brzuszek, czysty umysł.
Yeah.
Pełny żołądek nie sprzyja...
Shibes.
Pusty żołądek nie sprzyja sprawności umysłu.
<laughs> Sul sul.
Teraz, gdy problem został zażegnany, Don może kontynuować. No i dobrze. Podkręcamy nasz komputer archiwalny, bo na żaden inny dźwięk nie było stać w danym momencie.
Huh.
Ha, yeah.
Ja to przyspieszę, żeby nie było.
Huh.
I zadanie ukończone. Element podróży w czasie został zamontowany, a komputer otrzymał odpowiednią dawkę mocy. Przydała ci się wiedza pozyskana od Emita oraz ta z książki Nikolaja Volta. Teraz okaże się, czy uda ci się przyłapać złodzieja na gorącym uczynku.
Ooh, huh.
No i na łowach mamy. Pora na realizację planu ostatecznego. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Zbudowany dzięki elektronice teoretycznej Nikolaja Volta, element podróży w czasie został zainstalowany oraz aktywowany, a komputer odpowiednio przetaskowano. Pora schwytać złodzieja. Ale wpierw, zanim to, pójdziesz się umyć. Podkręcenie ukończone. Element podróży w czasie jest. Komputer przetaskowany. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Można więc wyruszać w podróż w czasie. Wygłoś do siebie przemowę motywującą. Dobrze, to jak się umyjesz, to wygłoś tą przemowę. Tylko go pierw odmłodzę może. A może nawet i teraz go odmłodzę. Bo jednak młody dorosły bardziej mi to nie pasuje.
Ah. Dag dag. <laughs>
Wygłoś do siebie przemowę motywującą.
Vorik?
Jeszcze przed nową stacji.
Nova!
Wygłoś do siebie przemowę motywującą przed podróżą w czasie. Don o wiele mniej martwi się nadchodzącą podróżą w czasie. Trzymaj się z dala od motyli, a wszystko będzie w porządku. Schwytaj złodzieja grając w Archiwa Simów. No tak, zapomniałem już, gdzie są te archiwa Simów. Część czwarta.
Huh. Durka. Huh. Skoona.
Zadanie ukończone. Udało ci się złapać złodzieja na gorącym uczynku i zdobyć jego adres e-mail. Możesz spróbować się z nim skontaktować. Następnie poznaj powody jego działania. Złodziej wykryty. Podczas przeglądania archiwów Don doświadczył równie nieprzyjemnego uczucia, jak podczas symulowania różnych wydarzeń i udało mu się w końcu złapać złodzieja na gorącym uczynku. Sprawiło to, że Don dotarł do jego adresu e-mail. Dobrze, czyli to już koniec na dzisiaj, tak? Tak. No i mamy do odbioru różową kanapę, zestaw dmuchany, zabawa do kwadratu numer 2. Brakujący karton mleka z zaginionymi filmami. Mała czarna sukienka Dina Caliente na całe ciało.
A ten zestaw dmuchany to był w Wygodzie. Nowe utwory ze stacji retro, czyli do muzyki retro w głośniku, radiu czy czymkolwiek. Parkujący karton mleka z zaginionymi simami, drugi już. Gry wideo tom pierwszy, trollowanie dla żółtodziobów i lepkie rączki aspiracja. To jest unikalna aspiracja z tego wyzwania tylko, więc na serio polecam wam zrobić, póki możecie jeszcze. A jeszcze 27 dni zostało tego wyzwania. Jeżeli chcecie tą aspirację, to na serio polecam. Ona może namieszać. I to tyle. W następnym tygodniu dostaniemy ten torcik i ogólnie ostatniej rzeczy. A teraz do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!